Cześć, chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o mojej ulubionej chuście Lenny Lamb Kolory Życia. Mam też tutaj ze sobą inną wersję kolorystyczną kolorów, kolory fantazji i też Wam ją pokażę. Ta chusta do mnie trafiła w kwietniu, ja już o niej <laughs> bardzo długo wcześniej myślałam. Synek urodził się w listopadzie i kiedy w grudniu zaczęłam dochodzić do siebie, już tak całkiem zaczęłam się zastanawiać nad chustonoszeniem, ponieważ on był taki <laughs> bezproblemowy, więc wcześniej nie miałam takich potrzeb. Jak zaczęłam się rozglądać za chustami, to właśnie ten wzór przykuł moją uwagę najbardziej. I jest to tak energetyczna, wesoła, fajna chusta, że no nie wyszła mi z głowy i w ten sposób w kwietniu do naszego domu trafiły kropelki. Tak to nazywam. A to są kropelki kolory życia, jak wspominałam. Są to najbardziej kolorowe z, ze wzorów kolorów, ponieważ jest tu praktycznie cała tęcza. Zresztą to jest bardzo fajne zobaczyć, jak nasz mózg odbiera kolory, ponieważ z bliska bardzo wyraźnie widać, jak nitki się przeplatają i jak tworzą kolejne kolory. Pomarańczowy, zielony, fiolet. Bardzo, bardzo fajna chusta. Mięciusieńka, lejąca się, tak czuć trochę ten ciężar w rękach. Tutaj jest lewa strona. Są fani lewej strony, niektórzy są niezadowoleni z tej lewej i ją starają się chować. Ja też, ja jestem fanką prawej strony, bardzo ją lubię, lewą raczej nie noszę na wierzchu. Jeżeli chodzi o takie standardowe rzeczy, to o, tu jest znacznik. Znacznik środka jest dosyć duży, z tą taką wesołą owieczką Lenny Lamb po obu stronach. Także można ją spokojnie wyczuć, jest, jest bardzo wyraźna i, i widoczna. Brzegi są obszyte na obie strony, więc tutaj jak widać jest widoczna ta lewa. Tutaj jest standardowo, no i wtedy na lewej stronie mamy ten fragment prawej. Także to jest bardzo duże ułatwienie dla początkujących. I, i mam tutaj chustę cztery sześć metra, tak przynajmniej powinno być. Rozmiar e, szóstka, ale ja tu mam prawie pięć metrów tkaniny. Praktycznie bez dwóch centymetrów jest tu pięć metrów. E, jeżeli chodzi o skosy, to są to już takie fajne skosiki, e, dwadzieścia osiem centymetrów. No mówię dwadzieścia osiem, czyli wzdłuż tego brzegu patrząc, kiedy się zaczyna skos, to jest dwadzieścia osiem centymetrów. Chusta jest dosyć wąska, to jest sześćdziesiąt centymetrów, więc ten skos jest dlatego taki wyraźny przy, przy takim rozmiarze. Ja bardzo, bardzo lubię motać w niej, przy czym ona jest taka puszysta, podatna, owszem, ale jest mało szorstka. I w momencie, kiedy się ją wyciągnęło nowiutką z opakowania, to ona była zachwycająco miękka, naprawdę. Ja byłam w szoku, że stuprocentowa bawełna może być aż tak miękka, ale problem był w samym wiązaniu, ponieważ jak zawiązałam pierwszy, drugi raz, to w tym momencie był problem, ponieważ ona była zbyt taka lejąca, zbyt mocno jakby pracowała i troszeczkę mi się malutki obsuwał. No a wtedy mój synek miał pięć miesięcy. Teraz ma dziesięć i zdecydowanie lepiej się na tym trzyma. Jeżeli chodzi o kolory, to już na to trafiłam. One z czasem, z użytkowaniem, z praniem, z prasowaniem, one łapią tą e, czepliwość. I mówię tutaj o tych, które mają białą nitkę osnowy, ponieważ te, które mają ciemną, to jest chyba właśnie różnica w tym barwniku w nici. One są zdecydowanie bardziej takie szorstkie i czepliwe. Je nawet niektórzy potrzebują złamać, popracować nad nimi, żeby one złapały tą miękkość, która jest tutaj. I druga chusta, tutaj sobie położę może kolory życia na jednej ręce. Druga chusta, którą posiadam, to jest chusta kółkowa i to są kolory fantazji, czyli wszystkie wersje fioletu. Też fantastyczna chusta, bardzo taka pozytywna. Mój mąż się nie wstydzi w niej nosić, więc jak najbardziej to nie jest jakiś tam bardzo dziewczyński wzór, yy, czy kolor, <laughs> bo wzór jest taki sam. I tutaj jest od niebieskiego przez różne odcienie fioletu, aż do takiego różu lekkiego. Lewa strona wygląda w ten sposób i jest zdecydowanie mniej odmienna od, od lewej strony życia, ponieważ no tutaj jest, kolory nici są zdecydowanie bardziej zbliżone do siebie, dlatego łatwiej jest je tutaj wymieszać i wciąż to jest barwa taka fioletowa. Jak mówię, to są chusty, które świetnie mm, się mota. Bardzo one są takie hmm, lejące, podatne, dosyć łatwo mi się je dociąga. Też chustą, chustę kółkową troszeczkę też potrzebowałam sobie przepracować, żeby ona złapała czepliwość i teraz jest to super pracująca chusta. Świetnie się ją przeciąga przez kółka, nie ma z tym najmniejszego problemu i, i ja mam naprawdę dużą przyjemność z noszenia. Ona wisi w ogóle u nas na kołku już z przełożoną krawędzią, żeby była gotowa do założenia. Wisi na kołku w przedpokoju, żeby nawet trzy piętra w dół, które mamy do zejścia, żeby nawet wtedy wykorzystać. Ja, ja naprawdę nie wyobrażam sobie nosić syna po tych schodach tak po prostu pod ręką. On raczej wtedy nóżkami się zjeżdża i musiałabym go cały czas poprawiać. A tak mam chustę kółkową i mam święty spokój.
I te kolory są bardzo, bardzo <laughs> lubiane. Wiele osób ceni ten wzór. Nie wszystkie doceniają taką temperaturę tej chusty, bo mm, w czerwcu przynosiłam znajomej, żeby sobie podotykała ją, ponieważ myślała, że ją kupi i mówi, że nie. Na lato chyba jest dla niej za gruba, za ciepła. To nie jest duża gramatura, według producenta to jest dwieście osiemdziesiąt. Fantazja ma chyba nawet kilka gramów mniej, dwieście osiemdziesiąt gramów na metr kwadratowy, więc niby nie jest to dużo, ale chusta no, nie jest gruba, ona jest taka właśnie puszysta i dla wielu osób ona jest ciepła. I ja też niewiele tak naprawdę nosiłam w życiu przez wakacje, przez lato, przez upały. Może też dlatego, że ona jest po prostu bardzo długa, a ja nauczyłam się plecaka w czerwcu i, i wtedy chętnie nosiłam już w krótszych chustach, ale na pewno z wielką radością przez okres, <laughs> poniż-, kiedy temperatura jest poniżej dwudziestu stopni Celsjusza, na pewno będę ją zakładać bardzo często i bardzo chętnie, na wszystkie możliwe sposoby, ponieważ bywało, że wrzucałam syna na plecak prosty i tutaj robiłam sobie ładne wykończenia. No to, to świetnie wygląda, no bo są te kolory takie energetyczne, wesołe i nie ma problemu właśnie z przeciąganiem przez poły zbyt dużych, także naprawdę moim zdaniem jest to chusta dla, dla wszystkich, yy, którzy ewentualnie jeszcze wytrzymają pewną grubość, yy, nie potrzebują chust tak zwanych cienizn, cieniutkich. To dla każdego, poza tym ta chusta będzie świetna. Yy, Przez to, że ona jest taka wąska, ona się świetnie też nadaje dla maluszków i tutaj żaden rodzic nie powinien się bać kolorów, żeby stosować je także dla noworodka. Poniesie na pewno. Jestem przekonana, że ona jeszcze dużo kilogramów ma przed sobą do uniesienia. I jak mówię, cieszę się, że troszeczkę wcześniej ją kupiłam, ponieważ w tym momencie, przez to, że ona dopiero teraz łapie, teraz, no już, już kilka tygodni temu poczułam, że już, już jest na tyle czepliwa, że, że świetnie pracuje, że naprawdę myślę, że, że tutaj już polecę każdemu. Jak chyba wspominałam w filmiku o małej jodełce, który gdzieś tam Wam podlinkuję, to jest polska firma i cena tej chusty to było około czterysta złotych, jeżeli dobrze pamiętam. Chusta kółkowa z ramieniem zakładkowym, z długa, bo to było dwa i jedna dziesiąta metra, którą ucięłam i zrobiłam sobie nerkę. To było około dwieście pięćdziesiąt do dwustu siedemdziesięciu złotych. Teraz nie powiem Wam dokładnie, ale taki jest mniej więcej przedział cenowy. Yy, także to, to nie są strasznie drogie chusty. Jeżeli chodzi o żakard, to jest taki tani standard i naprawdę bardzo, bardzo serdecznie Wam polecam. Rozważcie yy, szukanie kolorów.
Te wersje kolorystyczne są dla wszystkich praktycznie już, ponieważ jest wersja niebieska, kolory nieba, jest lemoniada taka błękitno-żółta, bardzo wesoła, super w ogóle wersja, tak się zastanawiałam, czy może gdzieś ją nie wyhaczyć któregoś razu. I kolory przyjaźni, które są takie czerwonawo-zielone. To są na białej nitce osnowy. Na czarnej są kolory deszczu i magii, one są bardziej tęczowe, takie jeszcze bardziej zgaszone. Jak mówię, one są troszeczkę bardziej szorstkie. Niektórzy mówią, że to są wręcz deski.